Czy USA zmierzają w kierunku kapitalizmu państwowego? Z punktu widzenia inwestora wygląda na to, że tak. Coraz wyraźniej widać, że decyzje podejmowane w sferze polityki gospodarczej mają bezpośrednie przełożenie na zachowanie rynków finansowych. Czy to już nowa forma inwestowania tematycznego, opartego nie tylko na megatrendach technologicznych czy społecznych, ale także na działaniach państwa? Trudno polemizować z faktami. Akcje spółek, w które pośrednio albo bezpośrednio zaangażowany jest rząd USA poprzez różnego rodzaju agencje i programy wsparcia, wystrzeliły w górę w bezprecedensowym tempie. Czy więc śledzenie kierunku polityki rządu i przewidywanie jego kolejnych decyzji stanie się nowym sposobem selekcji akcji do portfela? Być może właśnie obserwujemy narodziny kolejnego inwestycyjnego trendu. Kilka przykładów. W firmie US Steel, którego właścicielem jest Nippon Steel, rząd USA zagwarantował sobie tak zwaną złotą akcję, dzięki której w zasadzie może zablokować wszystkie ważne decyzje zarządu albo właściciela. W firmie Intel wymiana przyznanych grantów finansowych dała rządowi USA prawie 10% udział. Akcje Intela wzrosły w tym roku o ponad 100%. Amerykański odpowiednik naszego Ministerstwa Obrony jest właścicielem około 15% akcji firmy MP Materials. Dodatkowo rząd zagwarantował zakup wytwarzanych produktów w ciągu kolejnych 10 lat. Akcje MP Materials wzrosły w tym roku o ponad 400%. Musimy pamiętać również o zaangażowaniu firmy Apple w tę spółkę. Podobnych przykładów można mnożyć, choćby o kolejną spółkę Lithium Americas. Zapraszam do oglądania kolejnych komentarzy rynkowych.